Pod koniec sierpnia policjanci z Sokólskiej drogówki otrzymali nowe motocykle B M W R tysiąc dwieście pięćdziesiąt R T. Nowe motocykle mają pojemność silnika tysiąc dwieście pięćdziesiąt cztery i sto trzydzieści sześć koni mechanicznych. Osiągają prędkość stu kilometrów na godzinę w trzy sekundy. Policyjna wersja tego modelu motocykla jest wersją jednoosobową. Miejsce pasażera zajmuje kufer z centralą radiową. Ważną zmianą w motocyklach policyjnych jest nowa kolorystyka, która ma za zadanie poprawić bezpieczeństwo zarówno policjantów, jak, jak i innych uczestników ruchu drogowego. Jeśli chodzi o służbę na motocyklach, na pewno przyczynią się do poprawy bezpieczeństwa w powiecie i pomogą szybciej dotrzeć do miejsca zdarzenia.